Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, dokładnie story time o tym, jak jeden z salonów kosmetycznych zniszczył mi paznokcie. No niestety tak wyszło, myślałam, że będzie to wyglądało troszeczkę inaczej. W końcu wiecie, idziecie do salonu kosmetycznego, który ma Wam pomóc, ma się zareklamować, macie tam wrócić. No a tak wyszło, że ja już nie chcę tam wracać i mam bardzo złe wspomnienia z tym. Słuchajcie, moje paznokcie były bardzo zniszczone. Ogólnie mam tendencję do tego, że mam bardzo zniszczone paznokcie. One się co chwilę łamią i niestety nie mam możliwości na tyle, żeby o nie zadbać. Z racji pracy, no pracuję w fabryce, wiadomo, to są kartony, muszę też nosić, dźwigać niektóre rzeczy, nosimy rękawiczki, więc jeszcze bardziej mi wysuszają dłonie. Ta skóra po prostu w obrębie paznokci co chwilę pęka, tworzą się rany, więc jest naprawdę nieciekawie, tym bardziej, że nie można nawet używać zwykłej odżywki do paznokci czy lakieru bezbarwnego, bo jest to fabryka po prostu żywieniowa. Ale z racji tego, że lecę do Polski na dwutygodniowy urlop, stwierdziłam, że zapiszę się do takiego salonu, żeby ogarnęli mi troszeczkę skórki, wiecie, nadali kształt i doprowadzili moje dłonie do jakiegoś tam stanu użytkowania, a ja natomiast jak już skończę pracę, wezmę i nałożę odżywkę i po prostu one będą się same w sobie regenerować. No i słuchajcie, tak właśnie było 2 dni temu, we wtorek, kiedy właśnie przyszedł mi taki pomysł do głowy, że się zapiszę, czemu nie, mam salon dosłownie 5 minut od domu. No i słuchajcie, dzisiaj czwartek, miałam umówioną wizytę na 9:00, oczywiście byłam tam może za 5, wchodzę. I pierwsze, co mnie zaskoczyło, to straszna, duża po prostu ilość pyłu, plus mega wyczuwalny zapach acetonu. To był taki najgorszego sortu, słuchajcie, zmywacz do paznokci aceton. Nie dało tam po prostu rady oddychać. Pracownicy nie mieli maseczek na sobie. Dodam do tego, że mamusie, które robiły sobie paznokcie, poprzychodziły z dziećmi i te dzieci siedziały na tych kanapach i to wszystko wdychały, macały te wszystkie, wiecie, jakieś sztuczne paznokcie, coś tam, no po prostu na samym starcie to było obrzydliwe. No ale stwierdziłam, że skoro już weszłam, umówiłam się i jestem, no to dajmy im szansę i zobaczmy, jak sobie poradzą z moim problemem. Ja na stronie internetowej zaznaczałam, że chcę manicure, znaczy no tam była po prostu taka opcja najbardziej pasująca do tego, co ja chcę, z tym, że można było dodać adnotację, więc po prostu wpisałam, że nie chcę malować tych paznokci, chcę tylko opracować skórki, nadać kształt i wprowadzić lekką pielęgnację dłoni. Więc myślałam, że oni to po prostu czytają, wiedzą o tym, po czym ja wchodzę do salonu i czekam.
I słuchajcie, czekam. Nagle jakiś mężczyzna do mnie podchodzi, ciężko powiedzieć jakiej narodowości, może Azjata, może Korea, może Chińczyk, może to był Filipińczyk, nie wiem, oni w sumie wszyscy mniej więcej tak wyglądali. Znowu coś do mnie powiedział, coś w stylu nic nie zrozumiałam, powiedziałam mu tylko, że mam umówioną wizytę na 9:00, po czym stwierdził, że mam sobie usiąść i poczekać. I mija kolejne 5 minut. Przychodzi ten właśnie mężczyzna i bierze się już za paznokcie, słuchajcie, jakiś lakier. Ja mówię do niego, ja nie chcę malować paznokci, ja chcę tylko manicure, opracowanie skórek, nadanie kształtu i tyle, bo ja pracuję w fabryce żywnościowej i ja dzisiaj i jutro jeszcze idę do pracy i nie mogę malować paznokci. Na co pan po prostu lekko oburzony mówi do mnie, ale zaznaczałaś manicure na stronie. Ja mówię tak, ale ja zaznaczałam również, że bez malowania. Po czym mężczyzna rzucił to coś, co miał w dłoniach, po prostu wstał, wyszedł i zaczął coś tam gadać do jednej z pracownic, lekko oburzonym głosem, zaczął machać rękami, po czym właśnie po jakichś 2-3 minutach przyszła jakaś kobieta do mnie, lekko wystraszona, słuchajcie, przyniosła dwie takie miseczki z wodą i powiedziała, że mam włożyć tam ręce i namoczyć po prostu paznokcie. No mówię, no okej. To nie trwało długo, słuchajcie, po jakichś 2 minutach zaczęła suszyć moje dłonie i zaczęła opracowywać skórki, słuchajcie, używając tak zwanej, nie wiem, pilarki, nie wiem jak to się nazywa, zaczęła po prostu piłować te paznokcie wokoło. Nie zapominajmy o tym, że było nadal mnóstwo pyłu, ten pył leciał na mnie, ten pył leciał wprost na nią, nie mieli żadnej wentylacji, po prostu nic. I zaczęła je, wiecie, piłować, po czym znowu kazała mi włożyć do wody. Za chwilę wyciągnąć, znowu je wysuszyła i zaczęła, wiecie, brać cążkami, opracowywać skórki. Za pierwszym razem wszystko wyglądało ok. Znowu mam włożyć te ręce do miseczek. No myślę, no okej, 2 minuty wyciągnąć. I znowu ona opracowywuje skórki. No i słuchajcie, pierwsza akcja. Proszę bardzo, skaleczony palec. Ale udawała, że tego nie widzi. Ja natomiast nie robiłam z tego jakiegoś mega dużego problemu, dlatego że wiem, z jakim problemem do niej przyszłam. Moje dłonie były naprawdę bardzo suche i skóra pękała, ale myślałam, że z racji mojego problemu wykażą się troszeczkę większą wrażliwością.
No ale to było po prostu nic w porównaniu do mojej lewej dłoni, gdzie skaleczyła mi całkowicie palec. Słuchajcie, ta kobieta wpadła po prostu w panikę. Ona nie potrafiła zatamować krwawienia z tego palca. Ja byłam tak przerażona, że ja nie wiedziałam, co ja mam ze sobą zrobić, czy ja mam się coś odezwać. Ja tylko obserwowałam, co ona robi, jakich ona sprzętów używa, bo nie były to też jakiejś pierwszej jakości, słuchajcie, i bałam się też tego, żeby nie doszło do jakiegoś zakażenia. Ona starała się tamować to ręcznikiem papierowym, za chwilę pryskała to jakimś płynem, może wodą w sprayu, nie wiem. I zauważyłam, że zrobiło się lekkie zamieszanie. Dwie klientki, które były z lewej i z prawej strony, zaczęły bardzo obserwować cały ten proces, który zachodził i w ogóle nie skupiały się na swoich paznokciach, natomiast pracownicy zaczęli jakby wpadać w szał. No i minęło kolejnych 5 minut. I słuchajcie, przyszedł ten mężczyzna, z którym miałam styczność na początku. Zaczął coś do tej kobiety mówić w ich języku, w ogóle nic nie rozumiałam i jedyne co to tylko do mnie sorry, sorry, sorry. No to ja, no okej, no ale no leci tutaj krew, tak? On do mnie, no sorry. I ona cały czas próbowała tamować ten palec, cały czas próbowała pryskać wodą, tamować. W pewnym momencie już przejęłam ja inicjatywę i zaczęłam, wiecie, wkładać ten palec do wody ręcznikiem papierowym, no bo już widziałam, że oni sobie nie dają rady. Nie zapominajmy o tym, że nie mieli w ogóle rękawiczek, maseczek, stanowisko pracy nie było najczystsze. Wydaje mi się, że po prostu nie mieli czasu może posprzątać przed poprzednią klientką, po czym przyszłam ja, więc no tak to wyglądało. No i słuchajcie, minęło 10 minut kolejne, a ona do mnie mówi, no i to by było na tyle. A ja mówię do niej, ale jak na tyle? Ja chciałam opracowanie skórek, nadanie kształtu i moja skóra tutaj bardzo pęka w obrębie paznokci, więc myślałam, że ona to jakoś ogarnie. Mają te swoje maseczki, jakieś parafiny, woski i tak dalej. Nie miałam nawet takiej propozycji, słuchajcie. Tylko to opracowanie skórek i tyle. I słuchajcie, byłam wściekła. Mówię, no okej, no to ja po prostu pójdę teraz i zapłacę. Oczywiście miałam w głowie to, że zapłacę dużo mniej, no bo słuchajcie, skaleczyła mnie. Nagle okazało się, że ja nie muszę za to płacić. Mężczyzna właśnie stwierdził, że nie, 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 to jest z ich winy, że ja mam taką ranę na palcu, więc nie muszę płacić. Dał mi, słuchajcie, 3 cukierki i kartę taką, wiecie, na pieczątki, że powinnam wydać dzisiaj 18 funtów, ale jednak nie wydałam, ale on mi tą pieczątkę dał i przy kolejnych 4, jeżeli przyjdę na kolejny raz na paznokcie, będę miała 5 funtów mniej. Słuchajcie, wyszłam stamtąd i stwierdziłam, że już nie chcę w ogóle tam wracać. Nałożyli mi tutaj plaster na ten paznokieć. Ja natomiast Wam zaraz pokażę, w jakim stanie są moje dłonie teraz. Natomiast zaraz Wam pokażę, tu odklejam plaster, jak wygląda mój palec po.
Tak wygląda, słuchajcie, opracowanie skórek i nadanie kształtu, jak widzicie, wedle tego salonu. Ja mam tutaj skłonność do bardzo suchej skóry. Zobaczcie, w ogóle dłonie są strasznie suche. I teraz słuchajcie, o proszę, zobaczcie ten palec. Do tego doprowadziły. Palec jest po prostu skaleczony, jest rana. Nałożyli mi plaster i tyle. Tak wygląda kolejna rana. W ogóle nic nie zrobione. Zobaczcie. Czy tak powinien robić salon, do którego przychodzicie pierwszy raz i prosicie o pomoc? Nie wydaje mi się. No i tak to właśnie wygląda, więc jedyny plus jest tylko taki, że nie musiałam za to wszystko płacić, chociaż wydaje mi się być to rzeczą normalną po tym, co mi zrobili. Jeżeli chodzi o wspomnienia, najgorsze jakie są, w ogóle nie tego się spodziewałam. Myślałam, że troszeczkę więcej będzie uwagi, troszeczkę więcej będzie tej dbałości o klienta po to, żeby ten klient mógł wrócić. Natomiast ja stwierdziłam, że już więcej tam nie wrócę. Postaram się jakoś sama znowu ogarnąć te paznokcie, chociaż wiem, że nie zrobię tego dobrze, nadać po prostu odżywkę. No i tyle, no i będą musiały się jakoś wzmocnić. I nie wiem nawet, co mam Wam dalej powiedzieć, bo w swoim całym życiu był to drugi raz, gdzie byłam na paznokciach i o ile ten pierwszy raz, powiedzmy, wspominam w porządku, no to ten drugi już niestety nie. Ja ze swej strony dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Cieszę się, że mogłam Wam się wygadać i oczywiście czekam na Wasze komentarze. Czy Wy mieliście również kiedyś podobne sytuacje w takich salonach kosmetycznych, albo jak Wy byście zareagowali na moim miejscu, gdyby to Wam przytrafiła się taka przygoda. Miłego dnia, słuchajcie, trzymajcie się cieplutko.